Tobie, Panie.
Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: Co myślicie? Pewien człowiek miał dwóch synów. Zwrócił się do pierwszego i rzekł: Dziecko, idź dzisiaj i pracuj w winnicy. Ten odpowiedział: Idę, Panie, lecz nie poszedł. Zwrócił się do drugiego i to samo powiedział. Ten odparł: Nie chcę. Później jednak opamiętał się i poszedł. Któryż z tych dwóch spełni wolę Ojca? Mówią mu: ten drugi. Wtedy Jezus rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego. Przyszedł bowiem do was Jan drogą sprawiedliwości, a wyście mu nie uwierzyli. Celnicy zaś i nierządnice uwierzyli mu. Wy patrzyliście na to, ale nawet później nie opamiętaliście się, żeby mu uwierzyć. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jest takie powiedzenie, że półprawda gorsza jest od kłamstwa. I w oparciu o dzisiejszą Ewangelię taką półprawdę można wyciągnąć i skupić się tylko na tym zdaniu. Zaprawdę powiadam wam, celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego. Celnicy oznacza to, że są to ludzie, którzy sami byli skorumpowani, korumpowali również innych i zdradzali interesy swojego narodu. Nierządnice to są te osoby, które nie podejmowały życia rodzinnego i psuły również moralnie społeczeństwo. W związku z tym, dlaczego jest o nich taka pozytywna opinia? A nawet wydaje się, że ten przeskok, o którym Jezus mówi, że Celnicy zaś i nierządnicy uwierzyli mu. To też się wydaje trochę, jeżeli się to wyciągnie oddzielnie, że to jest jakaś swoista półprawda. Dlaczego oni uwierzyli? Trzeba tutaj podkreślić jedną rzecz. Uwierzyli, bo to dzisiaj jest taki problem, tak? Nieważna jest moja strona życia moralnego, ważne, że w swoim sumieniu czuję się dobrze, ważne, że robię jakieś tam rzeczy na temat charytatywne i to wystarczy. Dlaczego ci pierwsi są? Są pierwsi dlatego, że uznali swój grzech i żałowali i prosili o przebaczenie. A więc znaczy to, że nastąpiła w ich życiu pewna skrucha, bardzo głęboka skrucha. I dopiero potem przychodzi wiara. Może ta wiara była może najpierw, ale jest to wiara połączona ze skruchą. Dlatego są pierwsi, są skruszeni i uwierzyli. W naszym przypadku, którzy wierzymy, że wierzymy w Pana Jezusa, jednak warto zadać sobie o takiego czystość naszego sumienia, dlatego że nie chodzi tutaj o to, żeby wpadać w skrupuły, ale też nie chodzi o to, żeby nie wiadomo czego w swoim życiu się doszukiwać, ale myślę, że taka postawa skruchy zawsze nam powinna towarzyszyć. I drugi wątek związany z Edytą Stein, który dzisiaj przypada trzeci wtorek miesiąca, jeden fragment dotyczący nadziei. Mówimy o jej cnotach, wcześniej mówiłem miesiąc temu o wierze, teraz o nadziei. Otóż według Edyty nadzieja jako cnota jest tą, która utrzymuje człowieka w ciągłym napięciu, w poszukiwaniu życia wiecznego. To stałe zaproszenie do życia chwilą obecną jako części drogi ku całkowitej pełni. Dlatego jest określana jako dynamiczna, ponieważ stawia człowieka w ciągłym ruchu i w dyspozycyjności do oddania się Bogu, któremu on ufa. Nadzieja przekształca się w życie wierzącego w pełnym zaufaniu Bogu, który nas kocha i nigdy nie zostawia nas samych.
Tak nam to wyjaśni Edyta. Wszyscy znają przypowieść o ptakach niebieskich i liliach polnych. Jednakże, kiedy znajdują się z człowiekiem, który nie ma ani bogactwa, ani emerytury, ani ubezpieczenia, ale mimo wszystko żyje szczęśliwy i nie przejmuje się swą przyszłością, wtedy kręcą głową i podziwiają go jako wyjątkowy przypadek. Nie ulega żadnej wątpliwości, że poważnie myli się ten, kto oczekuje, aby Ojciec Niebieski zajął się jego pensją i poziomem życia, jaki on uważa za godny swych pragnień. Ten, kto myśli w ten sposób, musiał dokonać błędnej kalkulacji. Podobnych warunków nie można zastosować w umowie z niebem. Ufność Bogu może stać się niewzruszona jedynie, jeśli wystąpi akceptacja wszystkiego, co przyjdzie z ręki Ojca. Jedynie On wie, co jest dla nas słuszne, a jeśli kiedykolwiek bardziej odpowiednie byłyby potrzeba, niedostatek niż pewna i dobrze płacana renta, bądź porażka i upokorzenie bardziej niż honor i sława, wtedy należy także być dyspozycyjnym do zaakceptowania tegoż. Jedynie jeśli postępuje się w ten sposób, można przeżywać bez załamań teraźniejszość i patrzeć w przyszłość.